Na 2 dni przed amerykańskim świętem niepodległości poznaliśmy comiesięczny raport Non-Farm Payrolls i on był nieco zaskakujący, ponieważ analitycy spodziewali się, że przybyło 725 tysięcy nowych miejsc pracy, podczas gdy przybyło ich aż 825 tysięcy, czyli 100 tysięcy więcej niż zakładał konsensus rynkowy. I o tym, jak to może wpłynąć na dolara amerykańskiego, jak również o ropie oraz EURPLN-ie, o tym porozmawiam dzisiaj z naszym gościem, Łukasz Paszkiewicz, prezes zarządu Kantor dla Firm. Witaj, Łukaszu.
Witaj, witaj i dzień dobry Państwu.
No jak zwykle po payrollach zaczynamy od tego tematu. Główny, można powiedzieć, wątek na rynku walutowym przez wzgląd na dolara, który jest właściwie główną walutą na właśnie tym rynku walutowym. Jak ty generalnie widzisz tak dobry odczyt non-farm payrolls? Przede wszystkim, czy w ogóle spodziewałeś się, że przed wakacjami taki dobry może być? Czy to jest kwestia sezonowości, czy jakieś widzisz inne tutaj przyczyny takiego stanu rzeczy?
Znaczy ja myślę, że to wszystkie te rzeczy, które się zbiegły, o których my wcześniej rozmawialiśmy, czyli też wcześniej była ta silna presja na płace, co w naszych wcześniejszych rozmowach zauważyliśmy. Ten odczyt pokazał, że te presje na płace już wyhamowują. Rzeczywiście przyrost w sektorze pozarolniczym nowych miejsc pracy jest silnie zauważalny, ale trzeba zwrócić też na jedną rzecz uwagę przy tym wszystkim, a mianowicie, że temu silnemu wzrostowi towarzyszy także nieoczekiwany wzrost, dalszy wzrost bezrobocia, bo tak jak analitycy zakładali, z poziomu tam 5,7, 5,8 stopa bezrobocia wzrosła do poziomu 5,9, a oczekiwano 5,6%. To, co oczywiście, o czym ty mówisz, o tym silnym wzroście, o tych 100 tysiącach nowych miejsc pracy, jest to ważne, ale należy zwrócić uwagę na to, że ten dobry odczyt przy jednoczesnym wzroście bezrobocia dalej skłania Fed do tego, żeby nie zaostrzać polityki pieniężnej i nie podnosić stóp procentowych, bowiem tak jak cały czas podkreślam to, Fed ma nie dbać nie tylko o inflację, ale ma także dbać o tak zwane pełne zatrudnienie. A trzeba przyznać, że to pełne zatrudnienie, podkreślmy, osiągniemy wtedy, jeżeli stopa bezrobocia w Stanach Zjednoczonych spadnie poniżej 4%. A co jest też ważne, można powiedzieć tak, żeby zadziałać na wyobraźnię naszych słuchaczy, to trzeba zauważyć, że mimo tego wzrostu o 100 tysięcy, ale jesteśmy dalej słabiej o 7 milionów miejsc pracy, porównując sytuację przedcovidową. Także brakuje nam jeszcze do 7 milionów miejsc pracy, żeby dotrzeć do sytuacji sprzed pandemii.
No tak, sytuacja sprzed pandemii, można powiedzieć, to już czasy archaiczne, biorąc pod uwagę, że ta pandemia nam towarzyszy już od właściwie no, niespełna półtora roku.
Chyba drugi sezon, prawda? No tak, prawie drugi sezon.
Dokładnie.
Oczywiście. Mhm. Tak, bo chciałem.
Tutaj właśnie chciałem poruszyć temat euro-dolara, ponieważ jak mówisz, że to wszystko, co powiedziałeś, jakby wpływałoby na jednak słabość tego dolara amerykańskiego, ponieważ gdzieś ta wizja jednak rezygnacji z tego luzowania pieniężnego i jakiejś takiej polityki może nie tyle co jastrzębiej, co na razie brzmi nieco abstrakcyjnie, ale gdzieś tam jakiś zalążek, że te stopy procentowe mogły być podwyższane, to działało na korzyść dolara. Tymczasem to, co mówisz, to raczej działałoby na niekorzyść dolara i spodziewałbyś się, że jednak euro-dolar wróci do trendu wzrostowego?
Znaczy ja uważam, że tak jak ja mówiłem wcześniej, że dlatego na ostatnim naszym spotkaniu sprzed 2 tygodni, co mieliśmy do czynienia wtedy z tym zmianą retoryki, czy niektórzy analitycy odbierali właśnie głos Fedu jako zmianę retoryki. Ja mówiłem, że w mojej oceny jest to za wcześnie i ja to dalej potwierdzam. Uważam tamte zmiany retoryki na za wcześnie i uważam, że w okresie wakacyjnym będziemy mieli do czynienia z ruchami konsolidacyjnymi na parze euro-dolara. Natomiast dalej twierdzę, że po wakacjach uważam, że euro powinno się umacniać do dolara, choć widzę tutaj jedno zagrożenie, którego wcześniej nie doceniałem, a mianowicie wydaje mi się, że niedługo powinniśmy się, taka propozycja na szybko, w jakichś następnych spotkaniach skupić się chyba trochę na rynku niemieckim i na sytuacji związanej z naszym niemieckim sąsiadem, gdzie toczy się kampania wyborcza i tam sytuacja związana z Partią Zielonych, która otrzymuje dosyć duże poparcie, może wpłynąć na zmianę polityki w ogóle Unii Europejskiej i może wpłynąć na zmianę podejścia w ogóle do Unii Europejskiej, do tego, jak ta Unia będzie się kształtowała. I tutaj widzę tylko jakieś zagrożenie. Jeżeli mówimy jeszcze o eurodolarze, to też dane z rynku eurolandowego, krajów Eurolandu są też ciekawe i widzę tutaj, że jakby te kraje wiodące, czyli Niemcy i Francja, mają troszeczkę, szczególnie Francja, słabsze dane od oczekiwań, bo dzisiaj rano 8:45 mieliśmy publikację zarówno z produkcji przemysłowej, gdzie jest produkcja przemysłowa miesiąc do miesiąca słabsza od oczekiwań, gdzie produkcja przemysłowa rok do roku oczekiwano 44,2%, jest 20,5%.
gdzie jest słabsza produkcja manufakturowa, zarówno miesiąc do miesiąca, jak i rok do roku. Natomiast co ciekawe, indeksy PMI, które były publikowane wczoraj odnośnie wszystkich naszych gospodarek z zachodu, czyli Niemca, Francja, Hiszpania, Włochy, są lepiej od oczekiwań, co jest oczywiście pozytywne. Natomiast dane z Francji troszkę mnie niepokoją i uważam, że też należy się przyjrzeć sytuacji wewnętrznej Niemiec, bo tam może nastąpić duże przetasowanie w polityce po wyborach, co może mieć też wpływ na eurodolara.
Oczywiście o euro to jeszcze chciałbym wspomnieć w późniejszej części naszego programu. Natomiast chciałem jeszcze poruszyć temat ropy. Ropę wielokrotnie poruszaliśmy ten temat na naszych spotkaniach. Natomiast widzimy, że kolejny tydzień ropa nie dawała za wygraną. Kolejny tydzień wzrostów i patrząc na to, co się dzieje na ropie, na przebicie się przez $75 na ropie WTI, myślisz, że ten trend wzrostowy zaczyna może pomału nieco hamować, czy on się dopiero rozkręca? Jakie jest twoje spojrzenie na te czarne złoto?
To spojrzenie moje na razie jest takie samo dokładnie, jak mieliśmy podczas naszych ostatnich komentarzy i spotkań. Wtedy mówiłem o tym, że ropa jak przebije te $75, to jest przed nią droga do dalszego umacniania. Powiem o dwóch sprawach istotnych z punktu widzenia notowań ropy naftowej. Tak jak wspomniałem, tak jak wiemy, notowania ropy naftowej nie są związane z wolnym rynkiem, ale są związane z polityką krajów OPEC i to jest istotny wpływ na ropę i oczywiście zapotrzebowaniami na ten surowiec. Jak wiemy, w okresie pandemii kraje OPEC przyhamowały produkcję ropy naftowej, w związku z tym tej ropy nie ma. Drugie ważne dane, które potwierdzają ten wzrost ceny ropy, to jest cały czas okrojenie zapasów ropy naftowej, widoczne także w ostatnich danych z rynku amerykańskiego z tamtego tygodnia. Natomiast dla nas z punktu widzenia Polski istotne jest to nie tylko wzrost ceny ropy, ale stosunek, czyli dolara do złotówki, czyli jak będzie notowana polski złoty. W interesie naszym jest, żeby polski złoty był mocny do dolara, bo w mojej ocenie ropa będzie się pięła ku górze. Takie przykłady mieliśmy już w historii, natomiast ratowałby Polskę ewentualnie mocny złoty, bo wtedy wpłynie to też na nasze ceny na stacjach benzynowych. Ja tylko chcę zauważyć jedną rzecz dosyć istotną z naszego rynku, a mianowicie marżę naszego największej firmy paliwowej, czyli PKN Orlen, gdzie te marże, zarówno marża ta downstream, jak i marża ta związana marża rafineryjna, gdzie jest brana cena Ural i Brent, zwiększyły się. I to znacznie w porównaniu do roku do roku, czyli czerwca do czerwca 2020 do czerwca 2021, tak, mamy 8,7 dolara za baryłkę w tej marży downstream w porównaniu do 3,1 dolara w 2020 w czerwcu, ale marża rafineryjna bardzo wzrosła, 2,9 dolara w porównaniu do czerwca tamtego roku, gdzie Orlen sprzedawał na ujemnej marży. Pół dolara miał marżę ujemną. W związku z tym sprzedawał dlatego, kierując się tu pewnie interesem też polskich konsumentów z uwagi na sytuację nadzwyczajną związaną z pandemią covidową. Natomiast teraz to, że marże rosną, to należy się spodziewać dobrych wyników grupy PKN Orlen, ale to też należy brać pod uwagę to, że powoli wraca biznes rafineryjny do normy, co w mojej ocenie może powodować dalsze podwyżki, bo już tacy właśnie firmy jak PKN Orlen zaczynają uzyskiwać dobre marże na sprzedaży ropy naftowej. Także taka jest moja ocena co do ropy.
Czyli to wszystko mogłoby też się przełożyć na wzrosty na warszawskiej giełdzie.
O, tak, bo jeszcze Krzyk, to jedna rzecz też, jeszcze zapomniałem o jednej ważnej, istotnej kwestii. Pamiętasz, na ostatnim naszym, podczas naszej rozmowy mówiłem o tym zjeździe dealerów rynków towarowych, gdzie poruszyli właśnie bardzo istotną kwestię wtedy i moim zdaniem ona się potwierdza.
Tak.
To znaczy, że świat skazał ropę na zagładę poprzez promocję zielonej energii niskoemisyjnej lub zeroemisyjnej wytwarzania energii, natomiast do tego dopiero dojdzie za ileś lat, a ograniczenie produkcji ropy przy jednoczesnym dalszym zwyżku, większym zapotrzebowaniu na ropę związanym z rozwojem gospodarczym świata powoduje to, że do tego momentu, kiedy ten, czyli do tego słynnego 2030 roku, gdzie mamy osiągnąć pewne pułapy związane z wytwarzaniem zeroemisyjnej energii, czy tak zwanej zielonego ładu, czy tam zielonej energii, to do tego czasu jeszcze jest 9 lat. I w związku z tym w tym okresie dealerzy towarowi spodziewają się wzrostu cen ropy naftowej. O, i to tylko taka jedna ważna, istotna kwestia. A, jeśli chodzi jeszcze o giełdę, bo wspomniałem, że to może przewodzić na wzrost na giełdzie. No słynna zasada, słuchaj, zobacz, co się dzieje. Te non-farm payrolls, dane dały nam wzrosty też Indeksy amerykańskie były chyba najwyżej notowane w historii. Dlaczego? Dlatego, że też mamy do czynienia z bardzo dużą nadpłynnością. Jest nadpłynność gotówki, w coś tą gotówkę trzeba inwestować. W związku z tym do czasu zmiany polityki pieniężnej banków centralnych możemy się spodziewać jeszcze wzrostów na giełdach.
Jeszcze na sam koniec chciałem zapytać o euro PLN-a. Nieco już euro omówiliśmy na samym początku naszego spotkania. Natomiast zastanawiam mnie przede wszystkim, czy okres wakacyjny to jest dobry okres dla polskich eksporterów.
Ja uważam, że w ogóle okresy wakacyjne są dobre wbrew pozorom dla całej gospodarki, dla wszystkich uczestników rynku, dlatego że w mojej ocenie powiedzmy, w związku z tym, że Fed ma też takie odetchnienie teraz troszeczkę, w związku z tym <clears throat> banki centralne w okresie wakacyjnym nie będą dokonywały żadnych ruchów i nasz bank centralny, Narodowy Bank Polski, ECB i Fed. W związku z tym mamy do czynienia z okresem stabilizacji, gdzie kurs euro-złotego będzie się poruszał w tym kanale i co widzimy, że konsoliduje się i idzie bokiem. Nie spodziewam się większych ruchów na razie na rynku walutowym, w związku z tym i zarówno eksporterzy, jak i importerzy powinni bezpiecznie prowadzić biznes i tego im życzę.
A jeśli chodzi też o euro PLN-a, patrząc na to, co się dzieje na tej parze walutowej, która jest szczególnie ważna dla wszystkich naszych rodzimych importerów, eksporterów, czy widzisz może, że coś się zmieniło w ostatnim czasie? Czy dalej sądzisz, że polski złoty jest silny, będzie silny, będzie kontynuował swoje umacnianie?
Chciałem tylko powiedzieć, że tak, że moim zdaniem polskie dane, które mamy z polskiego rynku, na przykład indeks PMI przemysłu, wskazuje na to, że mamy do czynienia ze wzrostem gospodarczym. Przypomnę, dane z ostatniego tygodnia 59,4 punkta przy prognozach 57,5 punkta i jeszcze dla większego obrazu zakłada się, że wszystko, co jest powyżej 50 punktów, to wskazuje na wzrost gospodarczy. W związku z tym ten wzrost gospodarczy, mamy do czynienia z nim, dane dla złotówki są dobre i mam nadzieję, że nic nie wpłynie z względów politycznych czy jakichś innych zewnętrznych na tą stabilizację na polskim złotym. Także ja nie zakładam osłabienia polskiego złotego. Teraz zakładam stabilizację, konsolidację na parze euro-złotym z tendencją taką do umocnienia się złotówki. Tak to widzę. Ale
A czy widzisz jakieś zagrożenia w najbliższym czasie? Coś, co mogłoby nieco zaburzyć tę twoją wizję jednak umacniania się polskiego złotego?
mam nadzieję, ja uważam tą wizję.
Znaczy, mamy tak, na pewno sytuacja jest taka, że w okresie wakacyjnym mamy spokój, jeśli chodzi o banki centralne. W związku z tym nie widzę tutaj <clears throat> żadnych ruchach na stopach procentowych nie będzie, w związku z tym wakacje mogą zapowiadać się dosyć spokojnie. Mamy dane oczywiście z danych z gospodarek. Na kurs złotówki, euro złotego będą wpływały dane zarówno z Polski, jak i z Niemiec czy z Europy. Tutaj jedyne, co w Unii Europejskiej widzę taką ciekawą sytuację, to jest to, że tak jak kiedyś gospodarka niemiecka czy francuska, główne gospodarki były motorem napędowym strefy Eurolandu, to teraz widzę tą dynamikę większych wzrostów w krajach, które wydawały się z gospodarek bardzo słabymi. Mówię tutaj o, gdzieś podały Włochy czy Hiszpania, tam dynamika jest w porządku. Natomiast jedyne co zagrożenia na wahania, to zobaczymy, jaka będzie polityka, czy te wybory w Niemczech, bo one dla mnie zaczynają być bardzo interesujące. Wcześniej nie zwracałem na to uwagi, ale tam mogą być poważne przetasowania na rynku politycznym i zmiana kursu, jaki Niemcy wyznaczą w stosunku do całego Eurolandu, co widzę tutaj w tym, że tak jak w naszym ostatnim tygodniu widzę dwie grupy silne, które będą w Europie wpływały na politykę. To są to co mieliśmy w ostatnim tygodniach, podpisanie tego oświadczenia czy porozumienia pomiędzy partiami konserwatywnymi, a tu widzę teraz po drugiej stronie będziemy mieli rajd chyba zielonych i lewicę. Zobaczymy, ale to są jakby, to należy by obserwować i zwrócić na to szczególną uwagę, bo to jest gospodarka niemiecka ma istotny wpływ na całą Europę.
A jeżeli chodzi o polskie podwórko, jeżeli chodzi o plany właśnie co do chociażby Polskiego Ładu, jak również właśnie przedstawianie bardziej szczegółowo, jak ma wyglądać ten Polski Ład, myślisz, że to w jakikolwiek sposób może wpłynąć na EURPLN, czy bardziej to ewentualnie może poruszyć jakiś nasz rodzimy rynek, chociażby giełdowy?
No ja tylko mogę powiedzieć tak, że tak jak rozmawialiśmy na początku, że można powiedzieć, że teraz właśnie zostaną odkryte karty. Przecież na temat Polskiego Ładu mieliśmy niewiele szczegółowych informacji, a wiemy, że Polski Ład ma wpłynąć głównie na politykę fiskalną, a jak wiemy, to polityka fiskalna jest narzędziem do kreowania też wartości polskiego złotego. Jeżeli ta polityka fiskalna będzie zła, to wówczas może to się odbić negatywnie na polskim złotym, bo wiemy w tym, że tak naprawdę są dwa narzędzia do kreowania wartości polskiej złotówki. Jedno ma Narodowy Bank Polski w postaci polityki pieniężnej, ale on da nam spokój w wakacje, można tak powiedzieć, a to, co jest ewentualnym, tak jak mówisz, zagrożeniem lub szansą, to jest właśnie odkrycie kart co do Polskiego Ładu i poznanie szczegółów polityki fiskalnej, ponieważ ja osobiście nie do końca widzę, jakie szczegółowe rozwiązania będą w tym Polskim Ładzie, w związku z tym warto czekać na te propozycje ustawowe, ponieważ one nam wtedy pokażą nam, jakie są plany rządu, jeśli chodzi o ogół, czy o naród, czy o polską gospodarkę szeroko rozumianą i jakie tak naprawdę były te plany rządu, jeśli chodzi o politykę w stosunku do obywatela i o jego zobowiązania fiskalne do państwa i jak państwo będzie kreowało też ten wzrost gospodarczy. To są bardzo szczegółowe rzeczy i bardzo ciekawe. Myślę, że z przyjemnością trzeba będzie się nad tym pochylić, bo one będą miały wpływ na długie dziesięciolecia nas i chciałbym, żeby ta polityka fiskalna dążyła do tego, żeby jednak ten rozwój gospodarczy ogółu jako narodu, ale także i każdego Polaka następował i żeby każdy, niezależnie od tego, czy zarabia mało, dużo czy średnio, był sprawiedliwie, uczciwie jakby do tego obciążany daninami na rzecz państwa, bo trzeba wiedzieć, że patrząc z punktu widzenia oczywiście gospodarki, że to ci także bogaci tą jednak gospodarkę kreują i nadają jej prym. Oczywiście nie umniejszam tu rolę mało zamożnych ludzi, ale taka jest prawda i co innego jest polityka, a co innego jest troszeczkę czasami gospodarka. Trzeba zwrócić uwagę także na tych, że te motory napędowe muszą dalej być motorami napędowymi, bo od słabiej zarabiających to my siły tutaj polskiej gospodarki nie zbudujemy, a jak wiemy, polska gospodarka ma się nastawiać nie na siłę, tanią siłę roboczą, a na właśnie nowoczesne technologie. I w tym kierunku musimy to bacznie, Krzysiek, obserwować i wtedy dać osąd do tego, co się stanie dalej z polskim złotym, z polską gospodarką. W związku z tym czekamy tutaj na te ustawy, wiemy z zapowiedzi, że one mają być niedługo, w związku z tym przed nami może takie wakacje dosyć pracowite, jeśli chodzi o komentowanie wydarzeń gospodarczych w Polsce.
I zapewne w niejednej rozmowie wrócimy do tematu zarówno Polskiego Ładu, jak również tego, co w kwestii bardziej właśnie od strony fiskalnej możemy się spodziewać, jeśli chodzi o właśnie przygotowania różnych projektów ze strony rządzących, jak również wrócimy na pewno też do tematu wyborów w Niemczech. Także Łukaszu, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Łukasz Paszkiewicz, prezes zarządu Kantor dla Firm.
Ja również dziękuję Tobie Państwu. Dziękuję bardzo. Do widzenia.